Cześć, ja nazywam się GreguXD i witam was w kolejnym odcinku z Dead by Daylight, gdzie gramy sobie znowu traperem. Zobaczymy, jak mi w tym meczu pójdzie. Ostatnim razem wygrałem. Troszeczkę kampiąc, ale to tam. Na dziewiętnastą rangę to <laughs> nic, no, takiego wi- wiadomo, nie? Nie no, w sumie nie kampiłem aż tak mocno, według mnie. To było bardziej tak, miałem trzy generatory obok siebie. I trzy w prawie że naprawione. Nie, nie, nic bym nie zrobił, jakbym nie kampił. Dobra. Tu już jakieś tam cztery inne osoby. Nie ma już tak trzech tych samych. No zobaczymy, no. Robimy tak. Składamy pułapki, żeby kurde w nie nie wpadł, nie? Naprawiam go w, czwó- w trójkę, nie? Co to teraz było? <laughs> Ja w to nie wierzę, naprawdę. Co, co się z wami ludzi po, ludźmi porobiło, serio? Dlaczego do szafek? Dlaczego do szafek? Widziałem, widziałem typiarę. Widziałem typiarę. Ona jest tu, ona jest tu. Gdzieś tu typ, gdzieś jest typ. Gdzieś tu chodził. Widziałem dupę. Ewidentnie widziałem dupę. Tu jest gdzieś typiarz. Na sto procent. Gdzieś chyba spieprzył, ty. Lożki? Nie, nie no, lożki nie, na pewno nie lożki. Widziałem. Oho, ho. Ty kurde. Gdzieś ty jest. Nienawidzę tej gry za takie coś. Się tak kurde, zasrana latarka skończy. Ho, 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 ho. Oj, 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 ale mi przykro, chłop. Ale mi przykro. Ale mi przykro. Sorry. Się ta zasrana latarka skończy. Bo z trollowania już nici.
Nie. Strollowania już nici. Tyle ci powiem. Gdzie poszła? Gdzie poszła? Tu jest. Oho. Nie ga... Jak? Nie macie. Sorry. Sorry, chłopie. <laughs> Nie mogę cię podnieść, ty. O, mam cię. Dobra, mam cię. Podniosłem. I już to już od, ostatnie twoje wiszenie. I za tą latarkę. A jeszcze jedna rzecz. Nie ma, dobra. To wszystko za tą latarkę. Co, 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 co? To, to jest upośledzona gra. Ewidentnie, to jest upośledzona gra. Nie! Ja nie wierzę w tych ludzi! Co się dzieje z wami? Chłopy! Nie grajcie tak! Nie chowajcie się do szafek jeszcze tak szybko! Przecież ja to wszystko słyszę! Ja upośledzony nie jestem! Wziął go. Chodzi to typiara gdzieś. Widziałem. Mówię, że gdzieś chodzi typiara. A, rób sobie dalej to. A? Kur. No dobra. Ha, no, pokaż, pokaż się. Chłop się znowu do szafki schował. Debil. Debil. Naprawdę debil. I dzięki, że paletę zniszczyłaś. Mądre to było.
O, ho, ho, ho. Oj, oj, oj. Oj, oj, tak. Oj, tak, tak, byczku. Oj, tak, tak, byczku. Plus jeden. Oj, tak, tak. Co, co nie? Co nie? O kurde, no. Cholercia. No, kręć się, kręć się, patrz. Ci tak i tak podniosę. Ci tak i tak podniosę. Tu, tu jest hak. No i pięknie. Gdzie jest twój chłopek? Powiedz mi. G G. Dobra, gdzie jest chłop ostatni? On gdzieś przy tym. Przy klapie stoi, na sto procent. Gdzieś jest klapa. Oj. Mam klapę. Mam klapę. Papa. Jest przy drugiej. O, o ja, jakie fajne, o jakie fajne miejsce. Oj, oj, oj. Co, co, co ty robisz, powiedz mi? Nie ma. No i giń, giń. Giń, proszę bardzo. Co? No. Proszę bardzo, giń sobie. Nie, ja, ja nie jestem taki dobry. Sorry. Za tą latarkę. Za tą latarkę. Zdychaj sobie. Jeszcze sobie popatrzę na twoją śmierć. G G. Rozgrywka trwała osiem minut. Dobra. Więc ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że wam się podobała rozgrywka. Kampiłem, wiem. <laughs> Ale mam nadzieję, że wam się podobało. Z tej strony był GreguXD. Na razie.